Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku z naszej serii takiej króciutkiej z betowania. Jesteśmy dzisiaj ponownie na stronie C S G O killer kropka com. Tak jak prosiliście mnie, żebym trochę nagrał z tego odcinka i jestem już. Tak, będziemy betować, mam nadzieję, że tym razem uda mi się coś wygrać, coś fajnego. Jak widzicie, mam tutaj już kilka skinów, naprawdę jednego z nich nie chciałbym tracić, ale... Ale zobaczymy, może się uda coś fajnego wygrać. Jak widzicie, stawki już tutaj są naprawdę masakryczne. sześć dolarów przed chwilą poszło. No i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, pomyślałem, że chyba to rozkręcę po prostu samemu i wrzucę sobie taki na razie pistolet o D D P A T. Nie, to jest Boreal Forest. Zobaczymy, może coś się pojawi fajnego. Dobra, pojawił się już pierwszy użytkownik, który pro-, pro-, zaraz tutaj naprawdę zaraz wbije ten M K Powa, bo ma tutaj, widzę, że spory asortyment. Trochę się boję, ale dobra. Mogę trochę pograć z nim. On będzie snajpić. Ale póki stawka nie jest duża, to może się udać. Zobaczcie, już wjechał. Kolejne skrzynki. Ma większą szansę. O, jak wjechał. Ja jeszcze poczekam chwilę. Na sam koniec wjadę sobie to naklejka, naklejkami. Albo tymi skinami tutaj. Tylko muszę chwilę poczekać. Bo zaraz może nam tutaj ktoś snajpić. Dobra, wbijam. Dobra. siedem dolarów. Wygrałem. No i zobaczcie, jaki jest już profit. trzy dolary profitu. No to jest już porządna wygrana. Dobra, zaraz dziesięć sekund, zobaczymy, może spróbuję coś dołożyć, zobaczymy, czy koleś nie zacznie też. Dobra, dołożyłem troszeczkę. Uwaga. O, ale dolara dołożył, no to przegrałem. Wygrałem! O matko, ale mam farta. Ja pitole. Miałem trzydzieści procent. Ale mam dzisiaj szczęście. Dobra, i jeszcze jeden becik. Zobaczcie, wygrałem skrzynki. Wygrałem bereciki ładne. No, no, no. Ja już się zaczynam tutaj wzbogacać nawet. Mam już spory profit. Jakieś cztery euro. Dobra, ostatni bet, ostatni bet. Tym razem postawię coś fajnego. Wiem, że będziecie trochę zawidzeni, ale nie chcę przegrywać. Bo wiem po prostu, jak tutaj, jakie stawki. Zobaczcie, sześćdziesiąt dolarów to było dość niedawno, więc ja się boję troszeczkę. I zobaczcie, ten sam koleś próbuje się odkuć. To ja poczekam, poczekam, dorzucę mu tak kejsika, tego, którego on mi dał. I sobie poczekam chwileczkę. Bo dwadzieścia sekund do końca i myślę, żeby wjechać, że zaraz wjadę. Boję się, że ktoś zesnajpi, ale poczekam. Koleś zaczyna dokładać. Czekajcie, ja też dołożę.
Tego syfu takiego. Błagam, błagam. Błagam. Przegrałem. Kurde, dołożył ładnie. No trudno. Ale mimo wszystko chyba jestem na plus. Jakiś jeden, półtora dolara. Także jeszcze by, jeśli byście chcieli zobaczyć więcej odcinków z betowania, no trudno, tym razem się nie udało, ale koleś naprawdę snajpił tutaj. Hmm. Lekko jestem zawiedzony, ale jeżeli chcecie więcej odcinków z betowania, zostawcie łapkę w górę, jeżeli byście chcieli coś dostać z tego ekwipunku, który mi został, no to piszcie w komentarzach. Ja myślę, że to szybko udostępnię. Dobra, no to do zobaczenia, cześć i czołem w następnym odcinku. Cześć!